Witajcie, kochani. Niech chwała płynie dla naszego Pana z tego wszystkiego, co, co On czyni w naszym życiu, jakie dopuszcza do nas próby, ale i także te wszystkie obrazy, świadectwa i słowa, jakie posyła do nas, aby nas zawrócić z tej drogi, którą sami obraliśmy, a wydaje nam się, że to jest pójściem za, za Panem Jezusem Chrystusem. Mówię tak w liczbie mnogiej, bo, bo Duch Boży daje takie przeświadczenie, że bardzo często obieramy sobie jakieś swoje pojmowanie pójścia za, za Panem Jezusem Chrystusem, kiedy tak naprawdę nie idziemy za Nim w prostocie, tylko bardzo komplikujemy to, co jest najprostsze. A Pan chce, żebyśmy nie, nie byli religijnymi ludźmi, tylko żebyśmy szli za Nim, abyśmy słuchali Jego głosu, abyśmy mieli tą bliską relację z, z Duchem Bożym. Tak zbieram się od kilku dni, żeby podzielić się z wami tym, co, co Pan ostatnio pokazuje. I, i powiem wam, że chyba najbardziej przemawiają do serca te proste takie obrazy z życia codziennego, gdzie, gdzie Pan pokazuje swoją ogromną miłość, jaką ma do, do swojego stworzenia, do, do, do każdego jednego człowieka. I będąc niecały tydzień temu na, na, na jarmarku, coś chodziłam i, i szukałam, nie, nie pamiętam teraz już dokładnie co. I w pewnym mom- momencie mój wzrok i, i, i słuch został zwrócony na, na tatę i na malutką córeczkę. Ta córeczka mogła nie mieć jeszcze trzech lat. Naprawdę maleńka, taka drobniutka dziewczynka i coś jej się stało w rękę. I ona to pokazywała tacie. A tata do niej w bardzo takim, w takiej ogromnej miłości powiedział jej, że żeby poczekała chwileczkę, że, że teraz nie ma przy sobie tak na, narzędzia, bo ona coś tam miała, czy zadarte, czy wbite w rączkę i, i ja nie widziałam tego dokładnie, bo tak około dwóch metrów mnie to dzieliło, ale tylko to, co zostało mi pokazane. I tata jej powiedział, że zajadą do domu i on to wszystko jej zrobi, żeby zaczekała chwilkę. I, i przez te, przez, przez ten Obraz, który został mi pokazany taty i, i tej malutkiej dziewczynki, Pan pokazuje nam tutaj miłość ojca do córki i że od razu takie słowo dostałam, a o ile bardziej ja was miłuję i, i mam większą moc, aby naprawić to wszystko, z czym się zmagacie. Czy to chodzi o zdrowie, czy, czy o, o zniewolenia, czy, czy, czy związania, cokolwiek, o ile większą moc ma nasz Ojciec Niebieski i On zaprasza do siebie, ale my stoimy w odległości i to wyraźnie Duch Boży mówi, że nie przychodzimy pod tron do Ojca blisko po pomoc, tylko z daleka. Bardzo często chcielibyśmy, żeby nasze problemy zostały rozwiązane, ale nie chcemy uniżyć się i poddać swojego życia, tylko po swojemu idziemy. I, i później tego, tego samego dnia zostało jeszcze mi pokazane, G P S zaprowadził mnie do takiego miasteczka. Wpisałam y, sieć, bo, bo szukałam koszulek do, do pracy i, i G P S zaprowadził mnie do, do, do centrum, niby, że tam miało to, to być, żeby kupić sobie. No ale mm, idąc, y, zobaczyłam po lewej stronie taki bardzo okazały y, hotel. Ten hotel nie, nie wyglądał tak jak te teraz nowo wybudowane, ale taki a la zamek, pałacyk, coś takiego i, i takie wysokie schody do tego y, prowadziły i na schodach stał mężczyzna. Y, I ten mężczyzna tam czekał, żeby wpuszczać ludzi. I powiem wam, że od razu tak w duchu poczułam, że to miejsce jest takie y, odróżniające się od tej rzeczywistości, która jest tutaj dookoła, bo to miejsce jest takie stylowe, tak to można powiedzieć po, świat, po, po, po ludzku mówiąc, ale Duch Boży dał mi odczuć y, to, że my musimy być oddzieleni od tego świata, żeby móc przychodzić do, do naszego Pana Jezusa Chrystusa, choć Jego Duch cały czas jest z nami, chce do nas mówić i pokazywać, ale zostało mi pokazane po, poprzez ten, ten obraz tego hotelu To, że chodząc tutaj w świecie bardzo często zabrudzamy się i nie obmywamy się świętą krwią Pana Jezusa Chrystusa, żeby przychodzić do Niego, tylko wydaje nam się, że, że możemy przyjść do Pana i, i, i złożyć, mówić tam wszystko o swoich problemach, czy, czy nawet przybliżać się do Niego, ale bez obmycia krwi nie możemy przybliżać się, bez wyznawania grzechów, bez, bez pokuty, to będziemy chodzili po swojemu. To, to, to Duch Boży tak wyraźnie pokazał. Pokazał mi ten brud, jaki w każdym człowieku jest, który nie obmywa swoich, swoich szat. I powiem wam, że tak mnie to, to, to zdziwiło, że, że tutaj akurat został pokazany ten hotel, ale w tym hotelu tak ludzie tak po światowemu by, byli ubrani, ale tak wiecie, elegancko, nie, nie tak no, na, na zwykły, zwykły sposób, jak chodzi się do pracy, ale w ten sposób Pan pokazał poprzez ten, ten hotel to oddzielenie, że my jako dzieci Boże, my mamy świecić Pana Jezusa światłością i to nie, że swoimi wysiłkami to się stanie, ale musimy, jeśli chcemy pójść za Panem, musimy poddać się pod prowadzenie Ducha Bożego. I to prowadzenie poprzez Ducha Bożego jest bardzo częste, bardzo często inne niż nam się wydaje, inne niż sobie założyliśmy, bo najważniejsze w tym wszystkim jest to, czy mamy bliską relację z Duchem Bożym. Nie, nie służba jest aż tak ważna, bo ta służba ma wypływać z tej bliskości, z tej ogromnej miłości, którą Pan Jezus Chrystus wkłada nam za, do, do naszego serca, bo dając nam nowe życie, my idziemy dzielić się z każdą napotkaną osobą, która będzie chciała posłuchać, że, że Pan Jezus dokonał tego, co nie było możliwe dla nikogo. On odkupił swój lud swoim życiem, przemienił tą rzeczywistość duchową, pomimo tego, że wojna, walka trwa, do, dokąd aż Pan nie przyjdzie. I On swoim słowem powali tego kłamcę i oskarżyciela, a, a my, poddając się Duchowi Bożemu, będąc bardzo blisko, zwyciężymy każdą jedną próbę, Odetniemy te wszystkie kłamstwa, z, zwodzenia wroga, wciąganie w nas w walkę z ludźmi, kiedy my walczymy poprzez krew i Słowo Boże, tą całą zbroję, o której Paweł pisał, to bierzemy, żeby zwyciężać zwycięstwem Pana Jezusa Chrystusa, bo nikt nas, z nas nie jest w stanie wygrać ze złem, jeśli nie, nie, nie weźmiemy krwi naszego Pana Jezusa Chrystusa. I o tym Słowo Boże mówi, że, że mając świadectwo, będąc ugruntowanym w Panu Jezusie Chrystusie, odnawiając to, to, to wszystko, co, co Pan włożył w nas, przybliżając się do Pana, wtedy zwyciężamy, a, a, a nie poprzez doktryny, czy to, co wyczytaliśmy w Słowie Bożym, bo jeśli nie będziemy mieli tej bliskiej relacji z Duchem Bożym, to, to po prostu będziemy tak jak, jak dzieci we mgle chodzić. I nieraz Pan dawał nam ten obraz do, do, <clears throat> do nas, że chodzimy po swojemu, nie przybliżamy się do Pana Jezusa Chrystusa. I, i tak chciałam tymi dwoma obrazami, które Duch Boży mi, mi pokazał, podzielić się z wami, jak bardzo ważna jest ta, ta relacja z Duchem Bożym i oddzielenie się od świata, wejście w tą świętość, którą Pan nam, nam daje, ale nie w sposób religijny, tylko w tej prostocie, która wypływa ze Słowa Bożego, w prostocie prowadzenia Ducha Bożego. I, i, i Pan to, to pokazuje i, i chce, żebyśmy przyszli do Niego i trwali w Nim, nie w to, co nam umysł podpowiada, ty, czy nasze serce, bo, bo, bo serce nasz bardzo często y, zwodzi, a, a Pan chce, żeby wszystko było poddane pod Jego stopy, a my w bardzo wielu aspektach zostawiamy sobie, nie pytamy Pana o, o, o to, co ma się dziać w naszym życiu, ale tak, żebyśmy sobie zostawili ten, ten skrawek taki i przez to upadamy i przez to są wróg, przychodzi i wygrywa, a on został pokonany na krzyżu. I, i dla Ciebie cała chwała, Panie Jezu. Dziękuję bardzo za, za wysłuchanie. Błogosławię Was i miejcie dobry czas w bliskiej obecności, aby wszystko to, co jest z ciała, zostało złamane, aby wszystko to, co nie jest poddane Panu Jezusowi Chrystusowi, poddało się, uległo.
I chwała Ci, Panie Jezu, za Twoją świętą krew, za to, że Ty każdego dnia odnawiasz nas. Amen.